Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy dzień wędrowania i poszukiwania rowerów do recenzji. Dzisiaj w końcu kolejny sprzęt, który mi się udało. Kontynuujemy temat rowerów popularnych. Dzisiaj rower trochę droższy, ale dalej taki, który jeszcze oscyluje wokół tych przedziałów cenowych, w których często szukacie rowerów. Kross Level Tokyo, czyli rower, który miał nawiązywać do Igrzysk Olimpijskich, które miały się właśnie rozpocząć, ale z oczywistych względów się nie rozpoczęły. Rower w każdym razie do sklepów trafił, no i dzisiaj przyjrzymy się temu, co ma do zaoferowania. No i proszę Państwa, w nasze ręce trafia prawdziwy biały kruk. Prawie tak trudno dostępny jak transmisja z Igrzysk w Tokio, ale w przeciwieństwie do, do tych igrzysk przynajmniej ten rower trafił do sklepów i możecie go sobie kupić, aczkolwiek faktycznie jest go dość trudno dostać i wcale się nie dziwię, bo to, co nam oferuje nowy Level Tokyo, naprawdę zwraca uwagę i wielu osobom po prostu ten rower przypasował do gustu i do tak naprawdę oczekiwań finansowo-technologicznych, bo ten rower kosztuje około sześć tysięcy złotych i w tej cenie otrzymujemy już karbonową ramę i napęd, który naprawdę nie ma kompleksów i trudno się do niego przyczepić, jeżeli chodzi o pewne kwestie związane z poziomem technicznym. Karbonowa rama, lakier, czy się będzie podobał, czy nie, w każdym razie jest inspirowany kolorystyką igrzysk w Tokio. Rama całkiem ładna, naprawdę wygląda i dynamicznie, i wygląda na dopracowaną, więc naprawdę jest tutaj wszystko to, czego byśmy chcieli. Oczywiście rama o sportowej geometrii, tutaj żadnych mocowań do błotnika, do bagażnika nie znajdziecie, od tego są inne rowery w krosie. Zaślepka po miejscu na prowadzenie przedniej przerzutki. Jeżeli mielibyście taką fantazję, to wyprowadzić linkę przedniej przerzutki można, aczkolwiek ten rower już fabrycznie jest y, oczywiście z napędem jeden na dwanaście. Co ciekawego, to jest rozmiar M i w rozmiarze M jest tylko jedno mocowanie do koszyka na bidon. Wiem, że na to zwracacie uwagę, tutaj tylko jedno mocowanie wejdzie, więc trzeba sobie radzić z jakimś dużym bidonem, na przykład dziewięćset mililitrów, tudzież litrowym. Mamy zewnętrzne łożyska od korby, więc też plusik dla osób, które na to zwracają uwagę. Troszeczkę łatwiejszy serwis. Mamy oczywiście napęd jeden na dwanaście, tak jak mówiłem. Ciekawy napęd. Napęd wykorzystujący nową generację grupy Shimano S L X. Oczywiście mamy tutaj dwanaście biegów. Mamy bardzo dużą, duży zakres dostępnych przełożeń na kasecie z tą ogromną zębatką pięćdziesiąt jeden. Mamy oczywiście sprzęgło, rzecz jasna. No i cóż, ten napęd naprawdę oferuje bardzo dużo, jeżeli chodzi o możliwości podjeżdżania. Naprawdę te skrajne biegi są bardzo, bardzo lekkie.
Może brakować na tej zębatce trzydzieści cztery biegów, jeżeli chodzi o szybką jazdę w dół po szutrowych drogach czy po asfalcie, ale cóż, jeżeli mieszkamy w bardziej płaskiej okolicy, to po prostu konfigurujemy tego typu napęd, zmieniając sobie zębatkę na trochę twardszą i wtedy dostosowujemy napędy jeden na dwanaście pod nasz konkretny styl jazdy. Tak już tego typu napędy mają, trudno coś z tym zrobić. Jeżeli chodzi o hamulce, jest tutaj hydraulika od Shimano, akurat bardzo podstawowa. To jest chyba element, na którym tutaj Kross najbardziej przyoszczędził, nie da się ukryć. Hamulce proste w serwisie, niedrogie w serwisie, ale jeżeli chodzi o siłę czy modulację, rewelacyjne nie są, zwłaszcza że jest to mimo wszystko rower górski. Jeżeli chodzi o widelec, mamy tutaj RockShoxa Recona. Co ważne, mamy już powietrzną sprężynę i mamy regulację, w zasadzie blokadę skoku obsługiwaną z bardzo prostej, ale jednak skutecznej manetki na kierownicy. Tutaj też coś, co nie jest takie oczywiste w tym przedziale cenowym, zwłaszcza że mamy tutaj karbonową ramę, napęd jeden na dwanaście, tak jak mówiłem, dwie sztywne osie, więc naprawdę jest bardzo przyzwoicie, a całość uzupełniają nam koła na obręczach W T B oraz ciężkich, topornych, ale za to mega tanich w serwisie piastach Shimano. No i na koniec tradycyjnie, jak to u nas, rozmiar, plusy i minusy. Rozmiar to jest M K, to jest dwadzieścia dziewięć, ja mam metr siedemdziesiąt osiem wzrostu i jeżeli chodzi o agresywną jazdę w terenie, jak najbardziej nie brałbym większego, więc nie popełniajcie tego błędu i poniżej metra osiemdziesięciu wzrostu nie kupujcie przypadkiem L-ki, bo rower będzie dla Was za długi i straci dużo ze swojego rozrywkowego i całkiem fajnego charakteru. Mamy bardzo krótki mostek, mamy dość szeroką kierownicę, dużą bazę kół i naprawdę w zupełności ta M K poniżej metra osiemdziesiąt nam wystarcza. Jeżeli chodzi o plusy i minusy. Plusy, myślę, że stosunek ceny do możliwości. Naprawdę tutaj nie ma się czego bardzo wstydzić. Mamy widelec z, z powietrzną sprężyną, mamy karbon, mamy sztywne osie, mamy niezły napęd. Ja wiem, że koncepcja jeden na dwanaście nie wszystkim musi odpowiadać, ale jednak jest to napęd już naprawdę niezłej kasy, do, klasy, do którego trudno się e, przyczepić. No i poza tym wykonanie tego roweru. Ta rama jest naprawdę ładna. E, czy ten motyw kolorystyczny Wam się podoba, to już jest kwestia gustu, ale samo wykonanie naprawdę jest e, przyzwoite. Jeżeli chodzi o minusy, bo zawsze jakieś muszą być, nie ma tak, żeby było idealnie, no to coś, do czego mogę się przyczepić, to moim zdaniem słabe hamulce, na pewno na tych najtańszych jeszcze tarczach hamulcowych, to jest element do wymiany. Opony nie będę się wyzłośliwiał, bo każdy producent rowerów praktycznie oszczędza na tym elemencie i wrzuca nam najbardziej podstawowe modele opon. Warto to, w to zainwestować, wymienić opony, kupując tego typu rower na troszeczkę lepsze, bo to naprawdę bardzo mocno zmienia charakterystykę jazdy roweru i zobaczycie, o ile lepiej może jeździć rower na lekkich oponach albo takich o bieżniku dobranym idealnie do naszego stylu jazdy, bo to naprawdę ma znaczenie. Tyle jeżeli chodzi o wady, plusy, wady, plusy, minusy. Czy ten rower jest wart zakupu? Oczywiście każdy z Was oceni sam. Moim zdaniem na pewno, o ile będzie dostępny, bo jak wszyscy wiemy, w tym roku tego typu rowery, które są w jakiś tam sposób wyróżniające się, jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości, rozchodzą się dość szybko, to na pewno warto go gdzieś wziąć pod uwagę, szukając roweru do początków przygody z cross country czy maratonami.